Siemano ludziska, tu mister Pici pięćdziesiąt. W tym odcinku definitywnie skończymy prolog, a zaczniemy akt pierwszy. No i gramy dalej.
Geralt, możemy już iść?
Tak, możemy.
Ruszajmy. Nie dajmy Vesemirowi czekać.
Chodźmy więc.
Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi. Podróżując w grupie będziemy zwracać uwagę, a rozdzielając się szybciej odnajdziemy ich ślady.
Udam się na zachód. Mam tam trochę kontaktów.
To ja idę do Kaedwen. Chyba że ktoś jest przeciw.
W porządku. Gdzie ja mam się udać?
Pójdziesz na południe, do Temerii. Król Foltest ma wobec ciebie dług wdzięczności. Kiedyś odczarowałeś jego córkę. Może tam natrafisz na jakieś ślady. Triss, co zamierzasz?
Spróbuję uruchomić swoje wpływy. Jak się czegoś dowiem, skontaktuję się z Geraltem. Postaram się jak najszybciej zebrać informacje i odnaleźć cię w Wyzimie.
Triss.
Nic nie mów, Geralt. Nie znoszę pożegnań i jeszcze się rozpłaczę. A nie ma nic bardziej żałosnego niż płacząca czarodziejka. Nie daj się zabić. Drugi raz tego nie zniosę. Żegnaj, Geralt.
Do zobaczenia.
Karolino, jestem
Rozdział pierwszy.
Już niedaleko, zaraz będziemy na miejscu.
zmęczony. Zimno mi.
Kupię ci ciepłe mleko z miodem. Hm? Chcesz?
Tak, chcę mleko. Co to za psy?
Jakie psy? Alwin, zrób dokładnie, co ci powiem. To bardzo ważne. Biegnij najszybciej, jak potrafisz do karczmy. Nie oglądaj się za siebie. Zrozumiałeś?
Te psy są złe.
Biegnij!
Co jest? Zamykaj bramę!
Bestia! Bestia atakuje! Alarm!
Geralt, Melitele cię zesłała. Za bramą jest kobieta. Psy zaraz ją rozszarpią. Zrób coś! Ratunku! Nie! Nie! Nie!
Nie waż się otwierać bramy! Bestie wpadną do środka!
To prawda. Te psy są bardzo niebezpieczne.
Nie pochodzę stąd, ale widzę, że jesteście bardziej potworami niż ludźmi. Odsunąć się! Sam ją uratuję!
Stój! Nie poradzisz sobie sam!
Niech cię szlag! Wszyscy zginiemy!
A w tym rozdziale czeka nas walka z pierwszymi potworami, bargestami. Aha, no tak.
Co to było?
Ani chybi magia.
To bestia! Geralt!
Oto nadchodzi czas miecza i topora, białego zimna i białego światła. Czas szaleństwa i pogardy. Tet Deiret, czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Hen Ichaer, z zasianego ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
To wróżba Ikliny, stara elfia przepowiednia.
Hmm.
Mam nadzieję, że nic mu się nie stało.
Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią.
Tak. O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki. Tymczasem zatrzymamy się w karczmie.
Poczekaj chwilę. W trakcie podróży natknąłem się na zdziczałe psy. Były inne niż te tutaj. Mam na myśli coś więcej niż zieloną sierść. Wiesz coś o nich?
Zdaje się, że terroryzują wioskę od jakiegoś czasu. Co kilka dni kogoś zabijają. Przewodzi im wielki pies, czy też może wilk. Nazywają go bestią.
Może znajdzie się ktoś, kto zapłaci za zabicie bestii.
Wiedziałam, że będziesz chciał się tym zająć. W końcu taka jest rola Wiedźminów, prawda? Ale dość już o potworach. Co ci tu sprowadza?
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry. Nie widziałaś może kogoś takiego w okolicy?
Ciii, nie tak głośno. Faktycznie był tu ktoś taki, ale wieśniacy dostają szczękościsku na samą wzmiankę o nim. Może Wielebny będzie wiedział. W sprawie bestii też najlepiej udaj się do niego.
Tak zrobię.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Co się teraz stanie z Alwinem?
Nie wiem, na razie będę się nim opiekować. Może ktoś z wioski zechce go przygarnąć.
To rezolutny dzieciak, na pewno ktoś się znajdzie.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Co robisz w tej wiosce?
Jestem w drodze do Wyzimy. Będę walczyć z zarazą Katrion w szpitalu Lebiody.
Kiedy wyruszasz w dalszą drogę?
Jak skończę pomagać ofiarom sfory, nie mogę ich tak zostawić. To zajmie trochę czasu, ale bez pomocy połowa z nich umrze.
Tak właściwie to skąd mnie znasz?
To ja, Shani, nie poznajesz? Co się z tobą działo? Słyszałam, że zginąłeś podczas pogromu w Rivii.
Niestety straciłem pamięć. Moje wspomnienia ograniczają się do kilku ostatnich tygodni.
Obawiam się, że nie mogę ci pomóc. U nas na północy neurologia jest jeszcze w powijakach. Słyszałam jednak, że czasami pamięć wraca.
Nie jest tak źle. Zaczynam się powoli przyzwyczajać.
Z niechęcią przyznaję, że czarodzieje są w tej dziedzinie skuteczniejsi. Może któryś z nich mógłby ci pomóc.
Po raz pierwszy od dłuższego czasu trafiłem na trop salamandry. To dla mnie bardzo ważna sprawa. Wiesz coś o nich?
To chyba jacyś bandyci terroryzujący okolice. Miejscowi strasznie się ich boją. Wczoraj przynieśli chłopaka, którego te potwory wychłostały lamią.
Lamią?
Myjskim batogiem, batem z małymi kolcami i zadziorami. Po uderzeniu odrywa kawał skóry i mięsa. Lamie są zakazane w większości cywilizowanych krajów. Chłopak bredził coś o wykupnym, pewnie chodziło o jakiś haracz. Chciał iść do Wielebnego. Niestety zmarł w nocy od gorączki.
Dziękuję, Shani. Być może zabawię tutaj dłużej niż planowałem.
Mogę wiedzieć, czemu tak ci zależy na tej salamandrze?
Zabili kogoś, kogo zdążyłem polubić. I okradli mnie.
W takim razie nie chciałabym być w ich skórze.
Hm, ja też nie. Dobra, bywaj.
Bywaj.
Sobie pozbieramy tu trochę. Tu miałem już. Dobra. O właśnie, że mamy jakieś talenty do rozdania. No mamy. Dziewięć aż. Ja. Zielarstwo się przyda. Tak, może siła. Tak, tak. Może tak. Tak. I tak.
Ciężka służba. Lepiej zachować czujność.
Mm.
Ale mnie suszy.
Może już weźmiemy.
Ciężka.
Witaj!
Witaj.
Co za parszywe miejsce. Utknąłem tu z zapasem towaru, a żona i dzieciaki czekają w mieście.
Dlaczego nie możesz wejść do miasta?
Bramy Wyzimy są zamknięte z powodu zarazy. Nic tak nie rujnuje handlu jak lokalna epidemia.
Pozostaje cierpliwie czekać.
Większość chorych wymarła, ale jest jeszcze bestia, są bandyci. Zaprawdę do kompletu nieszczęść brakuje tylko poborców podatkowych.
Chcę cię o coś zapytać.
Słucham?
Na Podgrodziu można spotkać bandytów?
Tak, nazywają siebie milicją, a haracze zwą łapówkami. Słyszałem też, że pojawiła się tu jakaś sekta z Wyzimy, ale nic o niej nie wiem.
Posługują się symbolem salamandry?
Nie wiem, nie spotkałem ich. Pogadaj z Wielebnym, jeśli to rzeczywiście sekta, kapłan będzie ją znał.
Tak zrobię.
Słucham?
Co wiesz o bestii?
Z miejscowymi trudno się dogadać, ale podsłuchałem, że to jakiś upiór. Pojawia się znienacka i w okrutny sposób morduje tych, którzy mają nieczyste sumienie.
Ciekawe.
<laughs> Wśród królewskich urzędników bestia miałaby używanie. Podobno służą jej inne upiory w postaci niestrudzonych ogarów. A więcej nie wiem.
Będę musiał popytać miejscowych.
Słucham?
Opowiedz mi o zarazie.
Co tu dużo gadać. Podobno to jakaś odmiana dżumy. A na wszelki wypadek nie zbliżam się do nikogo, kto choć trochę wydaje się chory. A ty się nie boisz?
Jestem odporny na choroby zakaźne.
Mój dziad też tak mawiał. Na koniec twierdził nawet, że wrzody dymieniczne to tylko czyraki.
Niech mu ziemia lekką będzie.
Słucham?
Dobra.
Bywaj.
Poczekajcie chwilę. Dobra.
Witaj.
Witaj.
Tak, jestem krasnoludem. Nie, nie wspieram skrycie ani jawnie Scoia'tael. Tak, płaciłem już podatek i łapówki. Wielokrotnie. Dzisiaj.
Spokojnie. Chciałem tylko porozmawiać.
Spokojny będę w grobie, czyli optymistycznie szacując za kilka lub kilkanaście dni.
Postaram się nie przegapić pogrzebu.
Wpadnij też na egzekucję. Raz zagonili mnie na wieszanie nieludzia. Mówię ci, ubaw popachy.
Nie przepadają to za nieludźmi, co?
Ani tu, ani nigdzie w północnych królestwach. Podobno jakiś urzędnik w Wyzimie dostał ostatnio nagrodę za innowację. Wynalazł szubienicę specjalnie dla krasnoludów.
Co w tym innowacyjnego?
Nic, ale jaka oszczędność surowca! Przy produkcji idącej w setki sztuk można zaoszczędzić na drewnie i zrobić więcej, dajmy na to, drewnianych mieczyków dla dzieci.
Chcę cię o coś zapytać.
Słucham.
Chcę porozmawiać o broni.
Nie jestem specjalistą od broni, chociaż potrafię przekuwać miecze. Przynieś mi trzy rudy metalu, a wykuję ci doskonały, stalowy miecz.
Rozejrzę się za rudami.
I jeszcze jedno. Pilnie potrzebuję pieniędzy, więc za trzydzieści pięć orenów mogę ci sprzedać znakomite smarowidło na miecz. Nie jest może do końca legalne i rozpowszechnione, ale cóż.
Nie jestem zainteresowany.
No.
Słucham.
Dlaczego ludzie prześladują nieludzi?
A dlaczego kuśka wchodzi w piczkę? Taki jest naturalny porządek wszechrzeczy. Ludzie od zawsze żarli się z krasnoludami i elfami. Nie mnie decydować, z czyjej winy.
Nie pojmuję.
To idź i zastanów się w samotności. Albo podyskutuj z tym skurwielem Brogiem. Nie rozmawiam na takie tematy z obcymi.
W porządku.
Słucham.
Opowiedz mi o Scoia'tael.
Scoia'tael to słowo z języka elfów. Po waszemu wiewiórki, od wiewiórczych kit, które dyndają im czasem przy czapkach. To bojownicy o prawa nieludzi. Po waszemu terroryści i wichrzyciele.
Można ich tu spotkać?
Nie wiem, czy próbujesz mnie sprowokować, czy jesteś po prostu ciekawskim typkiem, ale nie odpowiem na twoje pytanie.
Zatem porozmawiajmy o czymś innym.
Słucham.
Dobra.
Bywaj.
Lepiej zachować.
Hmm, tablica ogłoszeń.
Hm.
Ciekawe, czy znajdę tu jakąś pracę.
No chyba. Chcecie, to czytajcie. No teraz do karczmy. Hmm.
Czego tu chce?
Podaj piwo.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Prosiłem o piwo.
Skończyło się. No dobra, zaraz sprawdzę, może jeszcze co zostało.
Dziękuję, dobry człowieku.
Pijcie szybko, zaraz zamykamy.
Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać. Nie chcecie tego chyba.
Nie.
Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie.
A czego tu chce?
Jestem Wiedźminem.
Co tfu, na wieczny ogień.
Znajdzie się dla mnie zajęcie?
U mnie nie. Może wielebny będzie miał jakie zlecenie.
Przed twoją karczmą zginęła kobieta. Zresztą nieważne, pogadam z wielebnym.
A czego tu chce?
Czemu tu tak ponuro?
A co to, znam was czy jak? Z obcymi nie gadam.
A za pięć orenów?
Za pięć orenów to i króla Foltesta znam.
Hm.
Najgorsza ze wszystkiego to zaraza jest. Ludzisków siła pomarło. Długo umierali i w mękach. Przez trzy miesiące jęki i wrzaski słychać było. Gdyby nie wielebny, to byśmy wszyscy powariowali. Nie dziwujta się tedy, że na obcych krzywo patrzym. Wy nie wiecie, jak to jest. Jak rodzina i wszystko wokoło na zarazę umiera. Jaka rozpacz człowieka ogarnia. Wielebny nas ocalił. Dzień cały ni strawy, ni wody nie tknąwszy, do wiecznego ognia się modlił i otrzymał odpowiedź. Pokutę na nas nałożył, byśmy grzechy zmyć mogli i wiarę umocnili. Najsampierw dom swój z grzechu i plugastwa oczyścić. Tośmy się wzięli i już następnego dnia wszelkie plugastwo ziemię gryzło lub daleko było. Później wielebny zebrał wszystkich i tak do nas przemówił. Dobrzeście uczynili, domostwo swe z grzechu oczyszczając. Wiem, że niełatwo wam było, wiem, że to krewni. Ale wieczny ogień zarazę nam zesłał jako karę za grzechy. Wyście czyści, wy żyć będziecie. I my uwierzyli. Potem na dwór wyszli. Mróz był niemiłosierny, a myśmy na kolanach dookoła wsi pielgrzymkę pokutną odprawiali przy pięciu kapliczkach modły czyniąc. Wierzcie mi, następnego dnia we wsi cicho było, jakby wszyscy spali. I zachorowań już mniej, tylko parę rodzin pomarło.
Hm, tylko.
Dzięki za pouczającą historię. Bywaj.
Jeszcze nie.
A czego?
Szukam kogoś, kto zatrzymał się w karczmie.
Rozejrzyj się po stolikach i bocznych komnatach, tam zazwyczaj goście przebywają. Wieczorem udają się do pokojów na spoczynek. Wtedy przyjdź ponownie rano, żeby z nimi porozmawiać.
W takim razie pójdę się rozejrzeć.
A czego tu chce?
Chcę odpocząć. Masz wo...
Ta.
Nie, dzięki.
Rezygn...
Na razie. Dobra. O.
Witaj, przystojniaku. Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś?
Tak się złożyło.
Złożyło, dobre sobie. Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Eh, nieważne. Coś podać?
Piwa.
Zaraz podaję. Swoją drogą nieludzko wygadany jesteś.
Dzięki i o wybaczenie proszę. Twoja uroda odebrała mi mowę.
Pff, nie ma sprawy. Umiesz sprzedać komplement, przystojniaczku.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Tak, pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
Chciałbyś mnie o coś zapytać?
Bywaj.
Dobra, to tyle w tym odcinku. Na razie, trzymajcie się.